Witajcie kochani w kolejnym odcinku. Przychodzę z zestawem za 55 zł. Mam super mega pensję, Paradiso, wow zdrapkę, zdrapkowy cash oraz super linię. Od linii sobie zaczynamy. Ok, jest idealnie. Zdrapka ma numer 15. A pierwsze symbole, których szukam, to łódź i słoń. Łódź i słoń i tylko to. Zaczynamy kiepsko. Piłka i serce. Serduszko. I więcej nie ma. Korona i wiatrak. Jest korona tutaj też. Mam nadzieję, że nic nie pomijam. Korona, wiatrak i korona. Następne ptak i klapki. Klapki, klapki. Są tutaj. I więcej nie widzę. Ptaka również nie było. Czapka i rower. Jest czapka. Oj. Czapka. I tu mamy czapki. Następne tęcza i moneta. Moneta. Tęcza. Tęcza. I to tyle. Balony i podkowa. Balony, podkowa. Balon. Dobra, są balony tu. Następne gwiazda i diament. I mamy linię. Gwiazda i diament. Więcej nie widzę. Okulary, arbuz. Okulary. Arbuz, okulary. Ale podkowa była. I są tutaj okularki. Dobra, następne. Dzwon i krab. Krab, dzwon, krab, krab, dzwon. Dobra. Teraz pewnie będzie biedronka, bo nam to linię nie stworzy. Nie. Lody i kości. Kości, lody, kości. Dobra, czyli jest jedna linia. Tutaj wygrana całe 5 zł. Kontrolne B, ale lepszy zwrot niż pustak.
Ok, następna zdrapka to zdrapkowy cash z numerem 25. Ale mi się tu rusza. Tutaj poszukuję 28, 56, 32, 12 i 24. A mam 41, 37, 33, 38, 59, 39, 17, 51, 31 blisko, 52, 23, 46, 19, 53, 49, 13, 29, 35, 55 i ostatnia 47. Na to wychodzi, że tutaj mam pusto. Z, L. Wow, zdrapka numer 17. Wygrywa 18, 14, 42, 21 i 41. Może oboków nie będzie, bo tutaj <laughs> mamy 41, 42 obok siebie od razu, a zaczynam trzynastką. Następna 58, 12, 37, 36, 26, 16, 32, 35, 51, 44, 54, 11, 23, 38, 55, 52, 48, 29 i ostatnia szansa 39. Niestety, wow, wow, nie było. Zdrapka przegrana, kontrolne CR. Paradiso numer 18. Szukamy okularów i symbolu i wodolot. Tak, tutaj jest okulary, wodolot. Nie ma, ale tutaj okularów. Dobra, wodolot był tylko jeden. Flaming i lody. Lody. Flaming. Jest flaming, jeszcze jeden. I to tyle. Kostium i kompas. Kompas jest tutaj.
I jest tutaj kostium, a jeszcze kompas tutaj. Tęcza, arbuz. Tęcza. Nie ma. I nie ma. Kapelusz i piłka. Oj, tutaj coś się kręci. Kapelusz, piłka, jest piłka. Ale był arbuz, był. Jest kapelusz. Okej. Deska i płetwy. Płetwy, deska. Deska. Tutaj nie ma. I są płetwy. Serce i mewa. Brak, jest serduszko, mewa i serce. Szorty, ośmiornica. O, dwie ośmiornice. Są i szorty, i szorty. Torba i słońce. Torba. Torba. Słońce. I ostatnie dwa. Żółw i nuta. Pusto, pusto. Żółw, nuta. Nic mi to nie daje. Jest żółw. I żółwik tutaj. No niestety kontrolne będą różne. Tak jest H, L, B. Idzie na kubkę z przegranymi. A ja mam jeszcze grubą rybę, czyli super mega pensję z numerem drugim. Muszę sobie trochę oddalić. Oczywiście fajnie by było znaleźć dwa razy napis super mega pensja i wygrać główną nagrodę. Ale trafić chociaż zwrot też by było fajnie. 46, 10, 25, 33 oraz 32. Wygrywają. Ja mam 30. O, jest ten napis mój wymarzony. Trójeczka. 21, 38, 23, 28, 31, 34, ale się złożyło. 39, 13, 10. Jest wygrana.
26, 48, 47, 44, 7, 16, 36, 45 i ostatnia linia mam 27, 14, 9, 19 i 11, czyli wygrana tylko tutaj pod dziesiątką, a jest to 20 zł, czyli zwrot. Kontrolne powinny być G i są. Także dzisiaj na wydane 55 zł. Ja mam 25. No tak jak mówiłam, fajnie by było, gdyby chociaż gruba ryba oddała. No i oddała. Także 25 zł odzyskane. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Oczywiście zapraszam na kolejne odcinki. Pa!